Hej, witam wszystkie strzelce i zapraszam Was na horoskop na ten tydzień. Co Wam przyniesie los? Czytanie jest ogólne, więc nie z każdym kochanym strzelcem może rezonować. Kochane strzelce, czego możecie się spodziewać bądź nie spodziewać, co jest znane lub nieznane. A więc... Oj, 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 kochane strzelce, u Was się będzie działo. Przede wszystkim tutaj jest, pojawiła się karta Diabeł, e, czyli kuszenie. Czyli będą jakieś decyzje i fakty, pojawią się w Waszym życiu, kochane strzelce, na które Wy nie będziecie miały wpływu. Musicie się poddać i czekać na rezultaty. Ogólnie karta ta mówi, że mm, rozwiążą się jakieś sytuacje, ale korzystnie dla Was, więc po prostu musicie tylko poczekać, przeczekać, mimo to, że może się teraz walić cały świat. W, w efekcie końcowym on się przewali na Waszą korzyść. Następnie tutaj widzicie, kochane strzelce, pojawia się karta maga, czyli twórcza inicjatywa, szansa na nowe przedsięwzięcie się przed Wami, kochane strzelce, otworzy, więc wykorzystajcie ten moment i przekujcie, że tak powiem, myślenie w pracę. Więc wprowadź w życie swoje plany. Tutaj jest po prostu skreuj swoją rzeczywistość, więc jeżeli o czymś myślałeś, planowałeś, to teraz jest dobry moment do, do wprowadzenia w życie swoich marzeń. Tylko bądź pewny siebie i dopasuj się do, do sprzyjających warunków. Nie, przede wszystkim tutaj uważaj na, bo niepewność i słaba wola e, będą e, wpływały negatywnie na całokształt tego tygodnia. I tutaj e, podsumowanie to jest karta sprawiedliwości. To jest trudna karta, bo tutaj przede wszystkim życie dąży do równowagi. On życie Ci tutaj wyrówna. Albo dostaniesz, albo, albo ktoś oberwie. Tutaj widząc na to, że wydaje mi się, że raczej to ktoś oberwie, kto robił Ci bardzo na złość i bardzo bruździł, bo karta ta Cię tutaj ochroni, bo jest diabeł, jest mag, więc tutaj mm, przywróci się równowaga, więc jeżeli coś się w Twoim życiu teraz waliło, nie układało i, i było mm, niestabilne, to życie w tym tygodniu wszystko wyrówna. Więc już nie będzie jakiejś takiej stronniczości, nadgorliwości, jakby fałszywe oskarżenia, to wszystko się po prostu skończy i ta nietolerancja, która jakby nad Tobą ciążyła i wisiała. Więc głowa do góry, przeczekać, wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam serdecznie wszystkie strzelce, Baba Jaga.